Witam Was serdecznie. Z tej strony mister Blastero. Zagramy sobie kolejny meczek w Heroes of the Storm. E, dzisiaj myślę, tak na luzie sobie możemy zagrać może Vallą. Val jest to zabójca z dystansu. Bardzo, bardzo duży damage posiada. E, a niech jest różowa.
It's zero point zero five four percent.
Akurat gram po patchu jest, e, jest tutaj troszeczkę zmienione tu.
It's an incredibly small portion,
No dajmy gotów. Ja też jestem gotowy, pani Valla, też jestem gotowy. Łyk talentu przed meczem.
which is the focus of all the concern, and it gets even smaller.
Król Słońca wszedł właśnie z nową aktualizacją, troszeczkę ikonki się pozmieniały.
It's zero point zero five four percent,
Diablo dostał debuffa. Niestety albo stety, no fakt faktem Diablo był O P. Nie, nie da się ukryć, ja Diablo naprawdę mi się w nim bardzo dobrze grało. Świetna, świetna postać. Kurczę, dostał debuffa, no nie wiem jak nim się będzie grać, zobaczymy.
which is the focus of all the concern, and it gets even smaller.
E, buffa, buffa z tego co pamiętam dostał chyba Gazol, Muradin, Raynor. Te postacie chyba buffa dostały. No zobaczymy, e, z kim gramy. Aha, Azmodan, Diablo właśnie, Sonia. No mamy taki, mamy taki nawet dobry, dobry zespół, z tym, że niestety, niestety Zatoka. To jest mapa, której ja osobiście za nią nie za bardzo przepadam, bo te mecze różnie, naprawdę różnie wychodzą później. Jakoś, jakoś nie wiem. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, pokażę taki podstawowy build Vallą, który, który gram. Myślę, że build jest dosyć, dosyć dobry. Nie ma tam żadnych skomplikowanych rzeczy. Ona jedzie na swoich skillach. Tutaj nie trzeba jej nic dodawać innego. Valla jest naprawdę O P. Bardzo tania postać. Serdecznie polecam, jeżeli chcecie jakąś dobrą postać z dobrym damage'em, żeby się nią łatwo grało przede wszystkim, bo są postacie o zróżnicowanej trudności grania, prawda? E, tutaj ja myślę, że Vallą spokojnie jest to jedna z takich łatwiejszych postaci, więc spokojnie możemy zacząć przygodę z Hotsem, grając właśnie tą bohaterką.
Tu się nam wczytuje Zatoka Czarnosercego. Dla przypomnienia, w zatoce tej mamy na samym środku statek piracki i pirata Czarnosercego, któremu musimy płacić dublonami, aby e, uszkadzał bazę naszego wroga. E, nie jest to takie łatwe, bo trzeba te dublony odnieść, trzeba je zdobywać w różnego, w różnego typu kampach, ze skrzynek, e, które są nie zawsze, nie zawsze jest to łatwe do odniesienia, tym bardziej, że jeżeli ktoś nas zabije, w tym momencie mamy problem, bo bierze nasze dublony.
Focus of all the concern. It gets even smaller.
Bierzemy zwiększony zasięg wielostrzału. Widzę już jakąś nową ikonkę. O, czy coś się tu zmieniło? Chyba jednak coś tu się pozmieniało. Nie, grafika jako tako jest to taka sama. Powiem hello. To czemu nie mam powiedzieć też hello? Hi napiszemy. E, widzę, że tutaj się równomiernie chłopcy rozmieścili. No i co, lecimy? Na samym środku, tu mamy, na samym środku jest, o, w tym miejscu jest statek. A ja myślę, że sobie tu pójdziemy spokojnie naszym kucyku. Pomożemy tam naszym, bo ten nasz damage się bardzo im przyda. E, jak widzicie już tutaj, ajajaj, nie trafiliśmy tą strzałą na końcu. Troszeczkę zaczniemy, żeby ta linia poszła. Ojojoj, ojojoj, ojojoj. Dobra, dobra, diablo, diablo. A my go tu spróbujemy troszkę. Ojojoj. Nie zwróciłem na to uwagi. Uciekamy. Bardzo dobra metoda ucieczki jest tutaj. Naprawdę dobra. O! Diablo jakoś dziwnie się porusza. Co to było? Kurczę, fajna animacja. Podobała mi się, tak powiem szczerze. Ale pomóżcie nam, ludzie, pomóżcie nam, bo tu się dzieje źle. Niedobrze, niedobrze. Jak widzicie, zabili mnie niestety. Eee, zobaczymy, jak się to potoczy. Mają... Kogo mają? Mają Sonię, mają Lili, Trala, Valę. Też mają Valę. Eee, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast, widzicie, bez, bez jakichś problemów tysiąc czterysta damage'u zrobiłem, więc jak mówiłem, ona tutaj naprawdę pod tym względem jest naprawdę dobra. Troszkę ją tam uszkodziliśmy, bo czemu nie? Troszkę mu tu pomożemy, bo też czemu nie? No, nasi, nasi tu będą niestety przegrywać.
Powinienem im tam pomóc, ale chyba jednak więcej tutaj będzie pożytku z tego, jak ja im tu pomogę troszkę. No, czy tak zrobimy. Już płacili sześć dublonów. Nie jest to dobrze. No ale puszujemy, puszujemy. Ile się da. Tak nawet. I na spokojnie sobie puszujemy wieżę. Póki tam się nic takiego nie dzieje. Dobra, jest tu coś porozwalane. Najwyżej będziemy uciekać, gdyby się coś stało. No niestety mi się wydaje, że zaraz będą oddawać. Nie, czy to nie jest dobry pomysł. Eee, granaty. Jak najbardziej granaty przy wystrzeliwaniu. No i dwa dublony będą, no, tak jak mówiłem, oddają. Robimy taką akcję, cyk, cyk, cyk. I niestety musimy uciekać. Niestety musimy uciekać. Eee, troszkę coś mu tam wzięliśmy, natomiast sami widzicie, że tutaj, tutaj niestety, ale łatwo nie będzie. Łatwo nie będzie. Obóz zrobili, obóz zrobili. Diablo, Diablo, jak ty ładnie wyglądasz, naprawdę. Robimy tak. Widzieliście bardzo fajnie. Bierz monetkę. Bierz monetkę. Robimy tylko tak. Tu będzie trzeba uciekać niestety. Robimy tak. Tutaj mają tą przewagę, że jest healer Olewcia, ale myślę, że nie, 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 musimy się cofnąć, bo tutaj może być, może być różnie. Ja już tutaj jestem niestety, ale bez różnego typu skillorów. Robimy tak. Musimy uciekać, musimy uciekać. Pojawiły się skrzynie. Szybciutko tutaj. Diablo, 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 pomogę ci jak najbardziej. Jak najbardziej ci, kolego drogi, pomogę. Bierz, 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 bierz. No i co? No i troszeczkę to źle, Diablo, zrobiłeś.
Dobrze, leży. Oj, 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 oj. Valla, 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 panowie. Dobra, ja zginąłem, ona też zginęła. Zginęła. siedem tysięcy. No, nie jest źle na razie, tragedii nie ma. Fajnie byśmy oddali jednak te monety. Diabolo, diabolo, oddawaj. Lecimy tu, dia... Co robimy? Użycie odskoku powoduje nienasyconą strzałę, odnowienie. Bierzemy ten talent. Przydaje się. Strzała, nie, ta strzała nienasycona jest bardzo fajna. Można zrobić builda typowo, żeby rozwalać na przykład tanków. Bardzo fajna sprawa z tą strzałą jest. Ja tutaj nie robię takiego builda. To robię bardziej builda, bo to są, tu jest więcej zabójców. Więc robię takiego bardziej obszarowego builda. Bardzo dobrego też, dobrze się spisuje. Zobaczcie, jak szybko zjechaliśmy. Oj, oj, oj. Dzwoni mój brat. Przepraszam. Halo? No cześć, witam cię. Nie. Do... No, w domu. No dobra, nie ma problemu. No to nie podrzucaj to, najwyżej ja sobie to jutro odbiorę od ciebie. Nie jedź specjalnie, to nie ma sensu. Mhm. Aha. Dobrze. No dobra. Dobra, jak coś to zadzwoń już. Ja ci tu otworzę. No. To na razie. No. Cześć, cześć. O, kochany braciszek do mnie dzwonił. Troszeczkę z siecią będziemy tutaj, przynajmniej ja będę kombinował. Przepraszam was tą chwilkę. Następny talent mamy. E, ja biorę deszcz zemsty. On ogłusza ten talent. Jest dosyć, dosyć w porządku, myślę. Kurczę, troszeczkę tutaj.
User entered your channel.
O, zrobimy tak. Tak, jak najbardziej. Ktoś wszedł już. Oj, diabolo, diabolo.
O, niedobrze, bardzo niedobrze. Diabolo wprawdzie tutaj będzie ich ścigał, ale zginie. Niestety zginie. Mój błąd, mój błąd. Trochę rzuciłem się tutaj niepotrzebnie. A, nic nie zrobię, no nic nie zrobię. Tutaj widzę, obozy zdobywają równo, jeden po drugim. No i powiem szczerze, będzie ciężko wygrać to, jeżeli będziemy tak grać. Jeżeli ja będę też tak grał, bo nie gram niczego nadzwyczajnego. Gram bardziej, e, no nie myślę trochę, skupiam się też trochę na komentarzu, troszkę na grze i to różnie też wychodzi. Natomiast, natomiast nie będziemy się poddawać, musimy walczyć tutaj. Musimy tutaj walczyć jak najbardziej, bo czemu nie? Wszystko jest do wygrania, tylko trzeba na spokojnie. Robimy takie coś. Cyk, cyk, cyk. Ajajaj, niestety w niego nie trafiliśmy, nie szkodzi. Tu sobie linię przypuszujemy. No i co? No i co, kolego? Leżysz. Widzieliście, to jest, to, to jest, to są właśnie obrażenia Valli, nie? Ona naprawdę ma świetny damage, naprawdę, rewelacyjny. Jest dobrze wykorzystany. Dobra, wieża padła. Trzeba się cofnąć, bo, bo po co mamy, po co mamy tutaj? Zobaczymy, czy tu coś się nie dzieje. Tu nic się nie dzieje, natomiast tu na dole się coś dzieje, widzę. I troszkę się boję, troszkę, o, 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 właśnie dlatego się troszkę boję. To nie będzie dobre, to bardzo dobre nie będzie. Dobra, musiałem uciekać jakoś, więc odpaliliśmy ulta na szybciutko. Tutaj damy wzmacnia twoje ataki podstawowe przeciwko wrogom. To jest bardzo dobry skill, też między innymi na różnego typu tanki, jeżeli są w przeciwnej drużynie. Dobry skill, naprawdę dobry skill, polecam. Tutaj ona będzie dosyć dużo strzelać z podstawowych ataków, bo też damy na samym końcu szał Nexusa, myślę. Chociaż jeszcze zobaczymy, bo z tym buildem to też różnie czasami. Natomiast yy, hmm, natomiast właśnie hmm, czy to będzie dobre rozwiązanie? Nie wiem. No, widzieliście, jak dużo zadaliśmy damage'u? To jest naprawdę masa. Dobrze. Ładnie, Diabelo. Zrobimy coś takiego. Tak zrobimy i lecimy. No, tu troszkę pomóc diabełkowi. Cyk, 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 cyk. Lecimy, no obóz zrobimy. Obozy też są ważne, żeby je robić.
Żeby je tutaj robić wszystkie. Gdzieś tam moneta wskoczyła. Możemy spróbować oddać. Sami widzicie, jak mnie tutaj poszukują ludzie. Zapłacili, zapłacili. W końcu my bombardujemy, prawda? Nareszcie. Się chciało rzec. Czy ja tu kogoś widziałem? Nie wiem. W każdym bądź razie wiem, że Diablo pomogę, bo Diablo trzeba pomagać. To jest bardzo dobry bohater. Trochę nerfa dostał niestety. Ale ogólnie rzecz ujmując, wiesz ten stary. Robimy tak, cyk, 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 cyk. Już jednego nie ma, drugiego nie ma. Zbieramy monety. Coś nam tu pokazują, żeby je odnieść. Oczywiście, no jak najbardziej będziemy odnosić. Tu będziemy ubezpieczać naszych drogich kolegów. W ten sposób na przykład. Sami widzieliście, jak fajnie szybko poszedł. Poszedł leżeć na glebę. Bronimy fortu. Dobra. Spróbujemy tutaj Valę wyeliminować. Zrobić jej tutaj kuku na muniu. Nawet nie musiałem zbytnio używać tego skilla. Eee, co bierzemy tutaj? Zrobić dwa ładunki odskoku. To jest dobre do ucieczki. Ja myślę, że się to dosyć przyda. Robimy tak, robimy tak. O tej strzałce pamiętamy. Super, linia oczyszczona. Zobaczcie, jak się szybko linię czyści. Naprawdę szybko się tutaj linię czyści. To zrobimy tak na szybciocha. Cyk, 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 cyk. Niestety oni tam oddali. To mnie troszkę denerwuje. Bierz, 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 diabolo. Zawsze na propsie, czemu nie? No lecimy, lecimy, panowie. Tutaj trzeba oddawać, co się da. Oddajemy, oczywiście, że oddajemy. Ile mamy, tyle oddajemy. Pamiętając o tym, że... Dobra, oddane. Jest tak. Tutaj już, już. No i niedobrze.
Lili leży. Ojej, oj, tu musimy się szybko wycofać. Musimy się niestety szybko wycofać. Gdyż, ponieważ w związku z... Dobrze. Oczywiście ja się też cofam. Mam mało hapsa. Ale jak widzicie, nie ma tragedii. dwadzieścia cztery tysiące mam obrażeń tutaj. Więc jak najwięcej. Jak najwięcej. Dobra, tutaj na dole im po-, pomożemy spuszować. Znaczy spuszować, odpuszować bardziej. Dobra. Okej, no spokojnie. Odpuszujemy troszkę. Oj, znaczy tu niestety ja mu tu za bardzo nie pomogę. No nie wiem, samemu nic tu nie zrobię, prawda? Więc niestety. Oj, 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 oj. Ach, złapali mnie. Niestety tu się popatrzyłem, co się dzieje i tu mnie złapali. No zdarza się tak. Niestety się tak zdarza. Ja też trochę wina mojego teamu, bo latają. Kurde, nie wiem gdzie oni latają. Tam i z powrotem. No więc siedzieć w jednym miejscu z dupą, pomagać sobie, to latają gdzieś sobie tam. No i tu się ciekawie robi, bo będą bota puszować, pomocy jak najbardziej musimy. Pomoc prosić. Przerzuć go najlepiej. O właśnie, to jest to, o czym mówiłem z Diablo. Dobra. Czy nie mówiłem, ale o to mi chodziło w myśli. <laughs> Przynajmniej ja bym tak wtedy zrobił. Bym miał Diabolo. No i zmarnowałeś ulti, ale dobrze. No bronisz, bronisz przynajmniej się. Dobra, lecimy. Tutaj trzeba monety, trzeba odbierać, trzeba zadawać damage. A Zmana też robi dobrą robotę tutaj. Bardzo duży damage robi różnego typu budynkom. A to, to dwie monety, to tak jest dobre, żeby pokilać się.
Stary. Jest good, nie? Jeden, jeden. Zawsze na propsie. Szybciutko. Nie wiem, czy damy radę. Powinniśmy dać. A, tak zrobimy. A, szybko poszło. A, nasi giną, kurczę. Mam jedną monetę wprawdzie, ale wpłacę ją, bo... Bo dlaczego nie? O! Dobra, leży. Nawet nie ma za bardzo co kombinować. O! Co tu się dzieje? Talent. Albo uderzamy cztery razy, albo zwiększamy. A zwiększymy sobie szybkość ataku. Myślę, że nie jest to głupie. Będziemy naprawdę robić bardzo dobry damage. Szybciutko. Cyk, cyk, cyk. Jak tam ci nasi koledzy? W porządku chyba. Dobrze. Spróbujemy może tu coś pusznąć troszkę u góry. O, bardzo dobra odpuszarka. Idziemy, idziemy. A z moda tu może bardzo dobrze namieszać. Dobra, spróbujemy. O, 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 niestety. Niestety. Dobrze, że oddałem wtedy te monety, bo mogło być nieciekawie. Się nic w zasadzie już nie dzieje takiego. Cały czas mamy więcej monet. Oddadzą. No niestety oddadzą. Eee, tral, tral tu robi duży damage w przeciwnej drużynie. Strasznie duży bym nawet powiedział. Diablo, no Diablo jak to Diablo, no. Bo damage'a nie ma, ale no, jakąś nową, nową umiejętność Diablo dodali, właśnie widzieliśmy, jak wygląda. Przerzuć go.
Ja go przerzucił. O właśnie. Tylko nie w ten sposób troszkę. No jesteśmy gorsi, no nie ma się co oszukiwać, niestety, ale ta rozgrywka nie idzie tak, jak nam powinna iść. Już jest i tak długa ta rozgrywka, dwadzieścia jeden minut trwa. Ja lubię krótkie jednak gierki, nie lubię takich długich po czterdzieści, po, no czterdzieści bez przesady, ale po trzydzieści minut. Bo niestety jest to uciążliwe. Oj, oj, tu jeszcze nam przyjdzie ten śmiałek. No i tutaj może być, tutaj może być nieciekawie. Ten już leży. To była nawet dosyć dobra sytuacja. A, nie trafiłem niestety. Ale coś tam trafiliśmy. sześć procent, no. cztery nawet. Ładnie. Ładnie po dupie, nie? Jednym słowem. To i za bardzo nie miałem. Mogę się wycofać w sumie. Mój trochę błąd. Mieliśmy wszystkich, no ale zobaczcie sami. cztery procent. Wiecie co to jest? To jest oddanie jednego i do widzenia. Więc tutaj nie wiem. Tutaj nie za bardzo widzę to. Musielibyśmy teraz szybko to oddać. No i lecieć na bazę, no. To trzeba, to trzeba zrobić. Na szybciocha. Dobra, ty się już tutaj tym zajmij. Bierz, bierz, bierz. Ja lecę szybko już na dół. Ja już polecę tutaj szybciutko na dół. Cyk, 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 cyk. Koniczek i szybko oddajemy. O, oddał. Dobrze. Dobrze, że oddał. Tu tral będzie. Boimy się trala. Nie chcemy z nim sam na sam jechać. Eee, moglibyśmy tu spróbować. Nie wiem. No tutaj może być niebezpiecznie, bo powiem szczerze, cofamy się. Cofamy się, bo tu nie widzę tego. Tak szczerze, nie widzę.
O! Popatrzcie. <laughs> Dobre, dobre, dobre. Kurczę, wygraliśmy. Nie do uwierzenia dla mnie osobiście. No, ale wygraliśmy. Fajnie, fajnie, no. Takie, takie zakończenia ja osobiście bardzo lubię. Eee, zobaczymy. O, jakie fajne złota obwódka, super. No nic, tak wyglądała gra Vallą. Za dużo tu w sumie chyba nie pokazałem, ale myślę, że jeszcze wrócimy do tej bohaterki, bo ona ma bardzo duży potencjał. Graliśmy mapę, którą nie za bardzo lubię. Co nie zmienia faktu, że dzięki za uwagę w takim razie i do usłyszenia w następnym odcinku Hotsa. Myślę, że będzie bardziej udany. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.